Cześć, siemaneczko, z tej strony Mihox. Witam was w kolejnym odcinku z Fortnite'a. Jeżeli spodoba ci się odcinek, no to wiadomo, łapka w górę oraz subskrypcja z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnego odcinka na tym kanale. Trochę dawno nie było Fortnite'a, jak widzicie wbiłem srebrnego Ironmana. I tutaj mamy licznik, czyli za 10 dni, 11 godzin, chyba 19 minut będzie event pewnie z Galactusem, chyba to właśnie ten licznik oznacza. Więc na pewno z tego eventu postaram się nagrać odcinek, jak dam radę. No dobra. A my bez przedłużania zaczynajmy. Okej, ja lecę na potne piaski. Dzisiaj może później pojawi się live z Minecrafta, jak mówiłem we wczorajszym filmie informacyjnym. I to taki będzie krótki live, pół godziny, bo dłuższych nie chcę robić, bo mało ludzi ogląda. A chcę też, żeby zapis live'a był szybko, więc będzie pół godziny, może kiedyś będzie dłuższy, ale na razie będą tylko pół godziny trwać. No i dzisiaj Fortnite, jak mówiłem. Okej, skrzynka. Jak kolejny raz zginę, już trzeci raz nagrywam. No nie, kolejny gość, nie, no nie wierzę. Łap granata, zostaw mnie. O, patrzcie. Dobra, nie no, nie trafię go. Halo? Dobra, nie żyje. Ham. Okej, rewolwer. Bandaż, ale mi trafił tym rewolwerem mocno. Pompa, no to ja wolę pompę wziąć.
Okej, jakieś macy. Dobra. Postaram po prostu wygrać. W ogóle dawno nie było odcinka z Fortnite'a. I też niedawno w ogóle widziałem, że jest ten skin Venoma. W sensie, że w sklepie jest. No dobra, więc... O, kolejny tryb, dobra, tego snajperką wezmę. W głowę? Nie, nie. To ile on miał HP, że ja mu nie trafiłem w głowę, a on zginął. Ej, ja to sobie zadanie robię, no to expa jak najbardziej bym sobie wziął. Karabinu nie mam. Lepsza pompa. Sobie wypiję tylko. Dobra, więc tak to sobie poukładam wszystko. Żeby było ładnie, dobra. Jeszcze papryczka. Papryczka chyba daje HP. Tak, dała. To jeszcze może sobie przekąski zjem, to będzie miał więcej HP. Nie, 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 daj, daj, daj kapustę. Dobra, no to powiedzmy, że mam 100. Dobra, coś tu w ogóle jeszcze jest? Kurde, co ja robię? Tam się nawalają, to może snajperką. Kurde, no musiałeś skoczyć. Dobra, ja go idę zabić, ale nie ma tak. Dobra, bo ja mogę szybciej biegać. Nie no, weź gościu. Kurde, mać. No nic, no to jeszcze raz spróbuję. Okej, no to ja polecę na koci kącik, myślę, że będzie łatwiej. Tylko dwóch ludzi, to myślę, że ich zabiję. No dobra, no jeszcze jeden. Nie, oni lecą na zalew zastoju, ja rozumiem. Bez przesady, przecież gdzie tyle ludzi by tutaj leciało? Dobra, od razu wypiję. To będę miał 50 osłony, więc teraz mogę iść. Myślę, że tak nie zginę teraz. Tu karabin był? Nie, pułapka. No, tam walnę pułapkę.
Nie mogę postawić, a to dziwne. Okej, mam snajperkę. Co to, helikopter? Ktoś ma, o co chodzi? Tam stację chcę wysadzić. Gość, z tym helikopterem tu latasz. Co? 74 ludzi zostało tylko. A! Się wystraszyłem. Nie! No nie wierzę, no patrzcie, co tu się wyrabia. No jak się go wystraszyłem. Dobra, to ja lecę na... Jak to się nazywa? Zielone żywopłoty, tak. Okej, no i proszę, czemu ja tak szybko odpadam, nie? Dobra, chyba zły pomysł, żeby Fortnite'a nagrywać dzisiaj. No dobra, może teraz jakoś lepiej mi to wyjdzie. To nie ma skrzynki, super. Pewnie na dole będzie typ, który mnie zabije. Nie ma nic. Lepszy pistolet. No ale halo, czym ja mam walczyć? Przepraszam bardzo. No kapustę. No. Zawsze jakiś exp dostanę. No niedobrze, będzie trzeba spadać zaraz, bo tutaj burza idzie. Nie, no nie da się w tą grę grać, nie da. No nie da się w tą grę grać. Wiecie, co jest moje ostatnie podejście? Taki będzie krótszy odcinek, bo później jeszcze będzie live pół godziny. Myślę, że to wystarczy dzisiaj.
Już nie wiem, który raz. Chyba wam po prostu niektórych momentów nie będę dawał, no bo to nudne, jak ja ląduję i od razu ginę. Ale jeszcze zobaczę, czy będę wam wszystko dawał na odcinek. Bo nie chcę, żeby ten odcinek trwał. No jej, no i patrzcie, no nawet kilofem będzie mnie zabijał ktoś, no. No widzicie, ja nie wiem, jak tu grać normalnie. Ja se ląduję, to jakiś typ mi wyskakuje i będzie kilofem jeszcze bił, o co chodzi? To spokojnie się nie da grać. Jakoś masakra, ja nawet na spokojnie broni nie mogę zebrać, bo od razu do mnie strzelają. Masakra. Jakoś mi się już odechciało bez tu grać, bo co chwilę ginę. No ale jakiś odcinek chcę, żeby był, więc już nagrywam. Okej. Tę osłonę jeszcze. No i idę strzelać, co mi zostaje innego. Jakąś pompa by się przydała. Tutaj więcej bandaży. Dobra, idę. Kogoś tu słyszę. Zadzwonię mu do drzwi. Dobra. Dobra, żyję. Dobra, na spokojnie. Uff, to ktoś tu jest. Okej, typ. A tu kolejny, co jest? Wow! Wariat, nie? Dobra, on nie wie, co się dzieje, nie? No wariat! No normalnie wariat, nie?
Dostał. No. No dobra, więc to było na tyle w tym odcinku. Wiem, że taki słaby wyszedł odcinek, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Dzisiaj jeszcze będzie live, więc nie ma tragedii. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli spodoba ci się odcinek, no to wiadomo, łapka w górę oraz subskrypcja z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnego odcinka na tym kanale. No i co? Do zobaczenia później na live. Ja wam dziękuję za oglądanie. To było na tyle. Cześć!